Cześć, witajcie kochane dzieci. W tym filmiku poznacie mieszkańców łąki. Ale uwaga, te zwierzątka opowiedzą o sobie same. Na początek mam dla Was zagadkę. Jak myślicie, co to może być? To biedronka!
O, cześć dzieciaki! To ja, Biedronka Siedmiokropka. A nazywam się tak dlatego, że posiadam 7 kropek. Policzycie je razem ze mną?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dzieci, a powiedzcie mi, jakiego jestem koloru? Tak, to czerwony. Bardzo lubię jeść mszyce oraz inne szkodniki, które niszczą rośliny. O, zobaczcie, tak wygląda mój przysmak, czyli właśnie mszyce, które zjadam. Pokażę Wam teraz, jak przyszłam na świat. A więc dorosła biedronka składa jajeczka, które później przepoczwarzają się i tworzą taki właśnie kokon. Po tygodniu, czyli po 7 dniach, wylęga się biedronka. Zobaczcie. Biedronka na początku może mieć kolor żółty lub pomarańczowy, ale później staje się on czerwony. No więc to już wszystko o mnie. A teraz opowiem Wam zagadkę o naszym następnym bohaterze filmiku. Ma domek na grzbiecie i rogi i chodzi bardzo powoli. Co to jest?
To ślimak! Brawo dla was!
Cześć! Nazywam się Ślimak Winniczek. Jestem największym ślimakiem, który ma skorupę w Polsce. Pokażę wam, jak wyglądają moi koledzy, czyli inne ślimaki. To wstężyk gajowy. Wstężyki mogą być w różnych kolorach. Są najczęściej spotykane w Polsce. To pomrów wielki, a ten drugi to pomrów czarniawy. One nie mają skorupy. Pokażę wam jeszcze jednego ślimaka, który nie ma skorupy. To ślinik wielki. Zobaczcie, jaki ma brązowy kolor. My, ślimaki, jesteśmy bardzo powolne, dlatego łatwo jest nas schwytać. Na szczęście mamy swoją tajną broń, którą jest nasz domek, czyli muszla na plecach, w którą możemy się schować, gdy czujemy niebezpieczeństwo. Lubimy jeść zielone rośliny, na przykład liście i kwiaty. Szczególnie lubimy mniszek lekarski. O, zobaczcie, to właśnie te żółte kwiatki. Pycha. Niezbyt przepadamy za słońcem. Wolimy cień i bardzo lubimy deszcz. Teraz mam dla was zagadkę o następnym bohaterze naszego filmu. Co wydaje taki dźwięk? Bzzz. To pszczoła!
Witajcie, jestem pszczołą. Na pewno słyszeliście kiedyś powiedzenie pracowity jak pszczółka. To prawda, jesteśmy bardzo pracowite. Mamy wiele, wiele zadań. A jednym z naszych zadań jest przerabianie nektaru kwiatów na miód. Napełniamy nim komórki plastra w ulu. Dlatego też wykonujemy tysiące lotów na łąkę i z powrotem. Mamy swoją królową, która jest największa z nas wszystkich. Jej jedynym zadaniem jest składanie jaj. Dziennie składa nawet 2000 jaj.
Życie pszczoły jest bardzo męczące. Ciągle pracujemy. No dobrze, ale muszę już wracać do pracy. A wy, drogie dzieci, posłuchajcie następnego bohatera.
Witam was bardzo serdecznie, dzieci. Na pewno wiecie, kim jestem. Tak, to ja, żaba. Opowiem wam trochę o sobie. Bardzo lubię wodę i wilgotne środowisko. Można mnie spotkać w lesie, na łące, w jeziorze i stawie. My, żaby, zjadamy owady, dżdżownice i ślimaki. Opowiem wam jeszcze, jak powstajemy. Dorosła żaba składa skrzek, czyli jaja. Wychodzą z nich później kijanki. Kijankom rosną najpierw tylne kończyny, czyli nogi, a później przednie. Na samym końcu znika ogon. Wiecie co, dzieci? Chyba przed chwilą widziałam bociana, więc muszę uciekać. Pa, pa!
No, gdzie ona się schowała, ta żabka? Ach, uciekła mi znowu. O, witajcie, dzieciaki. Czy mnie znacie? Wiecie, kim jestem? Tak, to ja, bocian. Jak widać, jestem biało-czarny i mam długą szyję oraz długie nogi, dzięki którym mogę chodzić w wodzie, aby znaleźć coś smacznego. Na przykład żabkę, pychota. Ale to nie jedyny nasz przysmak. Jemy też myszy, ślimaki, no i inne małe zwierzęta. Jak już pewnie wiecie, my bociany na zimę odlatujemy do Afryki, bo w Polsce jest w tym czasie dla nas za zimno. Ale na wiosnę bardzo chętnie wracamy do was, do Polski. No dobrze, ja już muszę lecieć, a wy posłuchajcie kolejnego bohatera. Pa, pa!
Cześć, to ja, mysz polna. Mieszkam na łące, polu, w parkach i ogrodach. Jestem aktywna przez całą dobę, a oznacza to, że bardzo mało śpię. Moim domem są nory, które sama kopię, ale gdy przychodzi zima, to przenoszę się do stogów zboża albo stodół. Najczęściej jem nasiona, jagody i owady. Ale wiecie co? Chyba muszę uciekać, bo widziałam gdzieś tutaj bociana. Bardzo boję się bocianów. No, a wy poznajcie następnego bohatera. Pa, pa!
Witajcie, dzieci, jestem pająkiem. Moja nazwa to Krzyżak. Ale nie bójcie się, nic wam przecież nie zrobię. Pokażę wam inne gatunki pająków. To jest krzyżak zielony. Ten nazywa się kwietnik. A to tygrzyk paskowany. Jednak to właśnie krzyżak, czyli ja, jest najpopularniejszym pająkiem w Polsce. A jak myślicie, dlaczego moja nazwa to krzyżak? Przyjrzyjcie mi się uważnie. Widzicie ten znak w kształcie krzyża? Właśnie dlatego moja nazwa to krzyżak. A wiecie, jak to się nazywa? To pajęczyna. Pajęczynę budujemy z własnej śliny. Dzięki pajęczynie łapię owady, które później zjadam. Ale są również pająki, które nie plotą pajęczyn i polują na owady w inny sposób. A teraz, dzieci, posłuchajcie kolejnego bohatera.
Witajcie, dzieci, jestem mrówką. Opowiem wam trochę o nas, mrówkach. My, mrówki, jesteśmy bardzo silne. Potrafimy podnieść rzeczy o wiele, wiele cięższe od nas samych. Mamy największe mózgi ze wszystkich owadów. Żyjemy w dużych skupiskach nazywanych koloniami. Każda z mrówek ma określone zadania.
Mamy również swoją królową, a czasem nawet więcej niż jedną. Królowe rodzą się ze skrzydłami. Po pewnym czasie królowa odlatuje ze swojego mrowiska i zakłada nowe. Na koniec mam dla was małą zagadkę. Jak to się nazywa? Otóż jest to mrowisko, czyli nasz dom. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda w środku. No dobrze, to ja już uciekam, a wy posłuchajcie, co ma do powiedzenia motyl.
Hej, to ja, najpiękniejszy owad na łące, czyli motyl. Pokażę wam na samym początku, jak my motyle powstajemy. Najpierw z jaja wykluwa się gąsienica, czyli larwa. Później zmienia się w poczwarkę, tworząc kokon, z którego po czasie wychodzi piękny motyl. My, motyle, najczęściej żywimy się nektarem z kwiatów. Pokażę wam teraz różne ciekawe gatunki motyla. To rusałka pawik. Zobaczcie, a to jest księżycówka amerykańska. A ten duży motyl to pawlica atlas. A kto wie, co to jest? Ćma również jest motylem, ale takim, który prowadzi nocny tryb życia. A teraz żegnam się z wami, moje drogie dzieciaki. Trzymajcie się, pa pa!
A na koniec, kochane dzieci, mam dla was kilka pytań. Które z nich ma swoją królową? Pszczoła! Które z nich jest bardzo powolne? Ślimak. Które z nich mieszka w norze?
Mysz polna, które pije nektar z kwiatów. Motyl. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie mojego filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa!